Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj piątek, a więc prezentacja kolejnych maszyn, które pojawią się w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dzisiaj pojawiło się mnóstwo sprzętu leśniczego. Zapraszam do oglądania, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli jesteście nowi. A więc z Agrisema dodano głębosz, który wymaga sto pięćdziesiąt koni i szerokość pracy cztery metry. Z Agromasza dodano natomiast pługi, które wymagają sto sześćdziesiąt koni i mają szerokość pracy dwa i pół metra. Z Amazona dodano rozrzutnik nawozu, który posiada szerokość pracy czterdzieści dwa metry i pojemność trzy tysiące dwieście litrów. No i dodano maszyny Andersona, które były w D L C do F S dziewiętnaście, prasa, dodatek tutaj do prasy, prasa wymaga dwieście koni, no i przyczepa do bel, która wymaga sto trzydzieści koni. Z Brantnera doszła przyczepa, która posiada osiemnaście tysięcy pięćset litrów pojemności. Z Brendala doszły rozrzutniki nawozu, obydwoje mają po osiemnaście metrów szerokości pracy. Jeden ma pojemność czternaście tysięcy litrów, a drugi osiemnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt. Claasa dodano kolejną ładowarkę, która ma mocy sześćdziesiąt osiem koni, prędkość maksymalna to dwadzieścia kilometrów na godzinę. Dodano również ciągnik Axiona, który ma od trzystu pięćdziesięciu pięciu do czterystu czterdziestu pięciu koni mocy i prędkości maksymalnej czterdzieści kilometrów na godzinę. Nie zapomnijmy także o ładowarce teleskopowej, która posiada sto trzydzieści sześć koni i prędkość maksymalną czterdzieści kilometrów na godzinę. No i jeszcze przyczepa, która posiada dwieście dwadzieścia pięć tysięcy pięćset litrów. Urządzenie do mulczowania Dalbo posiada sto pięćdziesiąt koni i szerokość pracy pięć przecinek osiem metra. Jak sprzęt leśniczy to dostaliśmy z Damkona sadzarkę do drzew. Wymagana moc to sto dwadzieścia koni i szerokość pracy jeden metr. Z Flegi doszła nam przyczepa leśnicza. Z Heizomata dostaliśmy natomiast maszynę do wiór, wymagana moc dwieście koni, pojemność szesnaście tysięcy litrów. Z Horscha dostaniemy brony talerzowe, sto czterdzieści koni wymaganej mocy i szerokość pracy cztery metry. Naprawdę spodziewałem się, że tej marki w grze będzie więcej, no ale niestety, może dodadzą w modyfikacjach. Również dostaliśmy średni ciągnik J C B K, dwieście trzydzieści pięć koni i prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dostaliśmy samojezdną maszynę do wiór, moc to siedemset siedemdziesiąt sześć koni i prędkość maksymalna osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Z John Deere'a dorzucili nam sadzarkę, wymagana moc trzysta czterdzieści koni, szerokość pracy siedemnaście przecinek osiem metra i pojemność to trzy tysiące pięćset dwadzieścia cztery litry. Z Kessla dostaliśmy kolejną przyczepę do drzew. Nowa marka w grze, czyli Kinze. Dostaliśmy dwie sadzarki, jedna o mocy trzystu koni, druga o mocy trzystu pięćdziesięciu, oczywiście wymaganej. Szerokość pracy dwanaście metrów, druga osiemnaście przecinek dwa, no i w pierwszej pojemność to trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt sześć litrów, a w drugiej to siedem tysięcy sześćdziesiąt osiem litrów. Kolejne urządzenie do mulczowania, sto trzydzieści koni mocy i szerokość pracy pięć przecinek sześć metra z firmy Knoche. No i Skorpioningi, Komatsu, moc dwieście pięćdziesiąt jeden koni, prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę i drugi do przewozu drewna również dwieście pięćdziesiąt jeden koni mechanicznych mocy i prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę. Z Kuhna dostaliśmy zbiornik do siewników, siewnik, brony talerzowe i głębosza. Głębosz, wymagana moc sto trzydzieści koni, cztery metry szerokości pracy, siewnik dwieście dwadzieścia koni i cztery metry pracy. Tutaj dodatkowy zbiornik tysiąc pięćset litrów pojemności dodatkowo. No i tutaj mamy brony, które wymagają trzysta koni i szerokość pracy sześć metrów. Nie mogło zabraknąć leśniczego Mana, sześćset czterdzieści koni mocy, prędkość maksymalna osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Już się bałem, że go nie dodadzą. New Holland T osiem, trzysta pięćdziesiąt jeden koni albo czterysta trzydzieści pięć, prędkość maksymalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i jeszcze dostaliśmy ładowacz z New Hollanda sto czterdzieści sześć koni i prędkość maksymalna czterdzieści kilometrów na godzinę. Marka Ponsse, która jest już z farmingiem od wersji piętnaście, dwieście osiemdziesiąt pięć koni, prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę, Skorpioning. No i oczywiście ta maszyna, która przewozi nam tutaj drewno, dwieście osiemdziesiąt pięć koni i dwadzieścia kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości. Z Prinoth dostaliśmy trochę też również sprzętu leśniczego. Tutaj ten buldożer, czy jak to mogę nazwać, ma dwieście siedemdziesiąt pięć koni mocy i prędkość maksymalną osiem kilometrów na godzinę. A tutaj maszyny, które dostaliśmy, mają wymaganą moc dwieście koni, szerokość pracy to dwa przecinek trzy metra, a drugi to wymagana moc dziewięćdziesiąt koni. Kolejne skorpioningi marki Rottne, trzysta pięć koni i dwadzieścia kilometrów maksymalnej prędkości, a drugi, no chyba ma inny silnik, bo dwieście siedemdziesiąt osiem koni i prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę. Schaffer dostarczył nam dwa nowe ładowacze kołowe, jeden o mocy czterdzieści jeden koni i prędkości maksymalnej dwadzieścia kilometrów na godzinę, a drugi to dwadzieścia pięć koni i prędkość maksymalna dwadzieścia kilometrów na godzinę. Jeszcze więcej sprzętu leśniczego i urządzeń do mulczowania? Nie ma problemu. Wymagana moc sto trzydzieści koni, szerokość pracy dwa przecinek dwa metra, kolejna maszyna sto pięćdziesiąt koni i trzy metry, kolejna dwieście koni i sześć metrów i kolejna sto pięćdziesiąt koni i dwa metry. Dostajemy również sadzarkę Väderstada trzysta koni, dwanaście metrów szerokości i pojemność sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia litrów. No i na koniec Zetor Crystal H D, sto siedemdziesiąt jeden koni i prędkość maksymalna czterdzieści kilometrów na godzinę. To tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Do następnego piątku, cześć, na razie.